Dzień dobry, dzień dobry. E, kolejne zadanie, dwa dwadzieścia dziewięć, przykład, tym razem D, czyli taki jakiś wzięty ze środka tak naprawdę e, całego tego zadania. Mamy obliczyć pierwiastek. Pierwiastek trzeciego stopnia z takiego wyrażenia. piętnaście razy sześćdziesiąt cztery plus sześćdziesiąt cztery razy trzy plus dziewięć razy sześćdziesiąt cztery. W jaki sposób się za to zabrać? O co w tym będzie chodziło? Zobaczcie, no przede wszystkim widzimy tutaj, że ten czynnik sześćdziesiąt cztery powtarza się w każdym z trzech składników, czyli możemy go wyciągnąć przed nawias, prawda? Czyli możemy tak naprawdę napisać, że to jest pierwiastek trzeciego stopnia. Tutaj oczywiście będziemy mieli z sześćdziesiąt cztery, no i co zostanie w nawiasie? piętnaście plus trzy, no i plus oczywiście dziewięć. Prawda? Tutaj kończy nam się pierwiastek. No teraz te liczby, które są wewnątrz nawiasu, oczywiście możemy dodać. piętnaście plus trzy to jest osiemnaście, plus dziewięć to jest dwadzieścia siedem, czyli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesiąt cztery razy dwadzieścia siedem. No i teraz próbujemy liczyć. Czyli to jest tak naprawdę pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesiąt cztery razy pierwiastek trzeciego stopnia z dwadzieścia siedem. Tu oczywiście może za dużo zostało wręcz, e, wręcz napisane. No ale teraz tak, pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesiąt cztery, no to my wiemy, ile jest. To jest cztery. Pierwiastek trzeciego stopnia z dwadzieścia siedem, to znowu wiemy. dwadzieścia siedem to jest trzy do trzeciej, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z trzy do trzeciej to będzie trzy, czyli mamy cztery razy trzy, czyli dwanaście. No i zobaczcie, zadanie zostało policzone, rozwiązane bez żadnego chyba problemu. Zobaczcie, popatrzcie na resztę tego zadania, tam mamy też przykłady i łatwiejsze, ale też troszeczkę trudniejsze. Dzięki, do zobaczenia, pa pa.